Mafie, służby loże, szczęść Boże! Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła X D dwudziesta. W T V P nic się nie dzieje, w atmosferze czuć już zapach wyborów w Rzeszowie, więc dzisiaj skupimy się na programie Polsatu Debata Dnia. Ale najpierw wprowadzę was do tego tematu, bo być może ktoś o tej sprawie nie słyszał. Więc wszystko zaczęło się od tego, że z okazji swoich trzydziestych urodzin Hanna Zagulska zamieściła tweeta, w którym prosiła swoich obserwujących do wpłat na jej zrzutkę na komputer. Zapytacie się, kim jest ta pani? Też nie wiedziałem, dopóki politycy nie rozpromowali jej zbiórki. Myślę, że najlepiej będzie przeczytać jej tweety. W opisie ma napisane aktywistka społeczna, miejska zawadiaka, mała pisarka. Mamy już pewien zarys, kim ona jest, to przeczytajmy jakiegoś tweeta, żeby wiedzieć, o czym pisze. drugiego kwietnia umarł Jezus Chrystus, umarł Jan Paweł drugi, urodziłam się ja. Przypadek? Masz tupet, żeby się do nich porównywać. X D, a ty wcale nie masz tupetu, nazywając się Boską. Może mam tak na nazwisko, pomyślałaś o tym? Może nie myślę, pomyślałaś o tym? Więc już wiemy, z kim mamy do czynienia, już pomijając to, że święta wielkanocne są świętami ruchomymi. Do dyskusji wkroczyła Agnieszka Gozdyra, prowadząca program Debata Dnia w Polsacie. Przeczytajmy, co napisała. Z zawodu jestem aktywistką, dej stówkę, a jak ktoś z zawodu jest księdzem, to ludzie dają. Ale to lewicowe aktywistki są jak księża, abstrahując od tego, czy się zgadzam z porównaniem. W pewnym sensie, dla ludzi, którym pomagają, tak. Na razie to widzę, że korzystają z czyjejś pracy, zamiast zakasać rękawy. Ani to lewica, ani to aktywizm. Do dyskusji na swój temat dołączyła się pani Zagulska. Pani Agnieszko, powtarzam, to prezent na urodziny, nic więcej, do roboty. Pani Agnieszko, proszę przeczytać opis zbiórki, założyłam ją z okazji urodzin jako podpowiedź dla moich bliskich i chętnych osób, jaki byłby dla mnie wymarzony prezent. Proszę przestać mnie obrażać. Ci, którzy komentowali te tweety, nieumyślnie rozpromowali tę zbiórkę i na dzień dzisiejszy zostało zebrane dziewięć i pół tysiąca złotych. Przy okazji dali pani Zagulskiej bardzo duży rozgłos, który dotarł nawet do byłego premiera Polski Marka Belki. No i nie oszukujmy się, tymi trzema tweetami wygrał internet, posłuchajcie. Skoro trzeba ciężko pracować, to dlaczego Belka za doradztwo zarabia miesięcznie około stu tysięcy złotych? Szanowna pani, dla zwiększenia zasięgów warto oznaczać zainteresowanych. Będzie im łatwiej reagować, choć to zależy też od treści i poziomu wpisu. Pozdrawiam cieplutko. Chcę świata, w którym praca to po prostu chęć i dodatkowa aktywność, a nie konieczność. Szanowna pani, nigdzie nie ma zapisanego obowiązku pracy. Porada numer dwa. Jednak ponad czterdzieści procent pracujących w Polsce nie stać na godne utrzymanie. Ma pan może na to poradę numer trzy?
Druga darmowa porada tego samego dnia i to w dzień ustawowo wolny od pracy, to byłby wyzysk. I zaraz zakończymy tę trylogię o pracy, tym razem dramę zaczęła pani Gozdyra, udostępniając tego tweeta. Dwóch chłopaków szuka dodatkowej pracy, witam, wraz z kolegą mamy po czternaście lat i szukamy jakiejś dodatkowej pracy. Zależy nam, aby nie była ona online oraz aby ona była w naszej okolicy. Mamy małe doświadczenie, sprzedawanie na bazarze, rozdawanie ulotek, zbieranie owoców i warzyw oraz pomagaliśmy w wolontariacie. Jeżeli chodzi o czas, to od godziny około czternastej do godziny osiemnastej bylibyśmy w stanie pracować, chociaż fajnie było, gdyby dni pracy były elastyczne. Jeżeli chodzi o udźwig, to od dwudziestu do dwudziestu pięciu kilogramów spokojnie podnosimy, jeżeli byłaby potrzeba, a co do stawki, to się dogadamy. Pozdrawiam. Szanowna pani redaktor, praca dzieci jest zakazana, kodeks zabrania, by rocznikowy czternastolatek targał paczki w magazynie. Czy naprawdę chcemy normalizować pracę dzieci? Ich obowiązek to nauka, a nasz dorosłych zapewnić im warunki do nauki. Serio nie chodzi o wyzysk dzieci w fabrykach i smutne, że muszę to tłumaczyć, praca zaś jest wartością, co wie, jak się okazuje, także młodzież, pozdrawiam. Praca kilka godzin codziennie, noszenie dwudziestokilogramowych ciężarów to nie jest wyprowadzanie pieska sąsiadów dla zabawy. Naszej cywilizacji wstydliwie długo zajęło to, żeby skończyć z hańbą dzieci wysyłanych do pracy zamiast do szkoły. Nie otwierajmy do tego drzwi, nigdy. Wyprowadzanie pieska sąsiadów nie jest dla zabawy, tylko uczy odpowiedzialności i może być rodzajem pierwszej pracy. Pozdrawiam ponownie. A wy co sądzicie o tych trzech sytuacjach? Czternastolatek, jeżeli chce, to powinien mieć możliwość pójścia do pracy? Czy może praca powinna być dodatkową aktywnością, a nie obowiązkiem? Żebyśmy byli wszyscy piękni i równi <clears throat> biedni. Napiszcie w komentarzu, a my przechodzimy do debaty dnia, która odnosiła się właśnie do tych tematów. Zapraszam do oglądania.
Ja tylko chcę, żebyśmy sobie wyjaśnili, że chłopcy nie szukali pracy na etacie i czy taka praca dorywcza jak wyprowadzanie sąsiadom psa, umycie sąsiadowi, nie wiem, samochodu na przykład, czy pielenie starszej sąsiadce ogródka, to jest coś, co jest zgodne z prawem, niezgodne z prawem, godne pochwały czy nie. Sławomir Mentzen.
Jest to jak najbardziej godne pochwały. Uczy takie dzieci pracowitości, odpowiedzialności, sumienności, szacunku do pieniędzy i należy pochwalać tego rodzaju zachowanie. Znacznie lepiej jest, jeżeli młody trzynasto-, czternasto- czy piętnastoletni chłopak chciałby właśnie komuś posprzątać ogródek, czy wynieść śmieci, wyprowadzić psa, czy nawet pomalować ścianę czy płot, niż by w tym czasie siedział i marnował czas na jakieś głupoty, jak to zwykle mają.
A kto będzie pilnował, czy takie dziecko, chłopak, bo zgodnie z prawem jest to osoba niepełnoletnia oczywiście, nie jest wykorzystywany przez osobę dorosłą i nie wykonuje pracy ponad siły, panie pośle?
No pan się śmieje, ale są przepisy.
Znaczy ja rozumiem tylko...
Państwowa Inspekcja Pracy.
Kto ma to zrobić? Jak nie ma umowy, no bo to jest na zasadzie wyprowadź mi psa, dam ci piątaka, a ten ktoś się uczy jako młody człowiek odpowiedzialności i czuje, że jego zajęcie ma jakąś wartość. Panie pośle.
Dobrze, dobrze, dobrze pani redaktor wie, że nie żyjemy w dziewiętnastym wieku w Wielkiej Brytanii czy w jakimś innym zapóźnionym kraju i współcześnie w dwudziestym pierwszym wieku w Europie nie ma problemu pracy dzieci, żeby oni byli wykorzystywani ponad swoje siły. Praca czternastolatków jest czymś normalnym. W Australii normalnie czternastolatek może pracować w McDonaldzie i bardzo często to robi. Dzięki temu takie dzieci lepiej przyzwyczajają się do życia w dorosłości. Większym problemem niż to, że takie dziecko pracuje, jest to, że takie dziecko nie pracuje, potem osiąga wiek dorosły i dalej mu się nie chce pracować, co niestety widzimy coraz częściej współcześnie w naszej debacie publicznej, gdzie przedstawiciele lewicy obrażają się, że ktoś sugeruje im, żeby poszli do pracy, zamiast czekali na zasiłek.
A nauka to nie jest praca, zdobywanie doświadczeń życiowych to nie jest, nie jest, nie po to jest dzieciństwo.
Mamy takie zjawiska jak pani Hanna Zagulska, która na Twitterze domaga się tego, żeby ludzie nie musieli pracować, a żeby pieniądze spadały im z nieba, a praca była jakimś luksusem, na który niektórzy mogą, chcą sobie pozwolić, to niech sobie pozwalają, a cała reszta nie powinna. To jest prawdziwy problem dwudziestego pierwszego wieku, że dorosłym ludziom nie chce się pracować, więc jeżeli mamy czternastolatka, któremu się chce pracować, mimo tej propagandy lewicowej, to powinniśmy się z tego naprawdę...
Aczkolwiek, panie pośle, no jednak Polacy pracują dużo, to inne bogatsze kraje skracają sobie tydzień, tydzień pracy.
Najwięcej w Europie.
My pracujemy dużo i y, ciężko też. Pytanie, jak to jest z dziećmi? Pan Marek Sawicki, bo do dyskusji w którymś momencie włączył się Adrian Zandberg, jak przeczytał, że Rafał Grupiński, znany polityk Platformy, wspomina, że pomagał y, ciotkom w dzieciństwie y, przy roli, to się zdenerwował i napisał, że dla fanów pracy dzieci, na przykład pana Grupińskiego, nie wiemy, ile jest dzieci wśród ofiar wypadków przy pracy w rolnictwie, bo państwo polskie kilkanaście lat temu zaprzestało zbierania tych danych i wtedy ofiarami takich wypadków było około tysiąc czterysta dzieci rocznie. Jaka jest rzeczywistość? Jak często, jak szybko dzieci są wdrażane do pracy? Czy tego chcą? Jaki jest etos na wsi, panie, panie ministrze?
Panie redaktor, przede wszystkim pochwała dla pani, dla tych dwóch chłopaków, którzy rzeczywiście szukają pracy i chcą być użyteczni. Nie czekają tylko i wyłącznie, aż manna z nieba sama spadnie, tylko chcą na siebie zapracować. I to jest naprawdę bardzo dobra postawa. Rozmawia pani z człowiekiem, z politykiem, z osobą, która od dzieciństwa, ja od piątego, szóstego roku życia w moim gospodarstwie rodzinnym, przez moich rodziców, z pięciorga dzieci, wszyscy byliśmy wdrażani do pracy, pomagaliśmy. Oczywiście każdy stosownie do swojego wieku. I ta praca nie była...
To jak szybko pan zaczął pracować? Jakby pan...
Słucham?
Jak, jak, jak szybko pan zaczął pracować? Wykonywać coś, co by...
Ja w wieku, ja w wieku, ja w wieku sześciu, siedmiu lat już powoziłem parę koni, czy to przy żniwiarce, czy to przy kosiarce, czy, czy to, czy to także Pracując bronami czy, czy, czy jakoś włóko.
No? Ale wie pan co, z jednej strony myślę sobie szacun, a z drugiej strony, kurczę, za małe takie dziecko może spowodować wypadek.
Ojciec, pani, pani redaktor, ojciec pilnuje i patrzy.
Mm.
Jeśli dziecko jest zmęczone, to dziecko od pracy odsunie, wyśle do domu, każe odpocząć. Naprawdę dzisiaj już nie ma tej wielkiej tradycji rodzin wiel, wiel, wielopokoleniowych na wsi, gdzie dla każdego znajdowało się zajęcie. Dla dziecka inne, dla dorosłego inne, a starsi też mieli swoje obowiązki i swoje zajęcia. Wtedy był to naturalny, normalny porządek i nie chodziły głupoty po głowie, nie szukali skrętów, nie szukali marihuany, nie szli pod kiosk pić alkohol, tylko zajmowali się użytecznymi sprawami. I powiem pani tak, tak pracowałem w moim gospodarstwie, rodzice mnie do tej pracy przygotowywali, ale również pilnowali szkoły, pilnowali nauki, żebym się wykształcił. Na szczęście pięcioro nas w domu było z rodzinnej, z, z rodziny chłopskiej i pięcioro studia skończyło i są dzisiaj poważanymi, normalnymi ludźmi. Praca nie zepsuje. Praca, praca uczy, praca wychowuje.
A przyzna pan, że może być różnie, że może być praca nad siły dziecka też. I że, wypad- i że wypadki też się zdarzają, prawda?
Ale pani redaktor, może być. Może być, ale, ale to są, to są przypadki patologiczne.
Mhm.
To jest tak, jak mówimy o pedofilii, tak i o wykorzystywaniu dzieci w, w pracy na siłę. Natomiast jeszcze raz powtarzam, stosownie do wieku, stosownie do możliwości i fizycznych, i psychicznych, przyuczanie. Skąd się biorą wypadki? Wypadki biorą się stąd i w rolnictwie, i poza rolnictwem, że się pewnych zasad nie przestrzega i nie przyucza. Jeśli ktoś od czasu do czasu pojawi się przy pracy, czy w pracy przy maszynach, nie znając ich i nie wiedząc, jak się z tym wszystkim obchodzić, to oczywiście to się najczęściej kończy tragedią. Natomiast jeśli jest stopniowo wdrażany, przygotowywany, uczestniczy w tym i co ciekawe, ja nie pracowałem z przymusu, mnie ojciec nigdy do pracy nie zaganiał.
Sam jestem ze wsi i podpisuję się w stu procentach pod tym, co powiedział pan z P S L-u. Praca dzieci na roli jest czymś absolutnie normalnym.
No po prostu wzorem, nie wiem, powieści Karola Dickensa biedne dzieci stały gdzieś tam obdarte i, i, i były wyzyskiwane, tylko żeby uczyły się, że pieniądze nie spadają z nieba.
Co do tych pieniędzy spadających z nieba, to nie mam pewności, czy wszyscy politycy wiedzą, że pieniądze nie biorą się z drukarki.
Uczyły się, że pieniądze nie spadają z nieba.
Polska historycznie ma tutaj akurat duże dokonania, jeżeli chodzi o ochronę dzieci przed tym, żeby zbyt wcześnie podejmowały pracę zarobkową, bo już w drugiej Rzeczpospolitej właśnie ta praca do szesnastego roku życia była zakazana, a praca młodocianych, czyli między szesnastym a osiemnastym, bardzo szczegółowo uregulowana. I można się porównać do innych krajów. Ja bym bardzo chciała, żebyśmy się tak porównywali do Norwegii także w sprawie takich kwestii jak prawa człowieka, prawa mniejszości. Bardzo chętnie porównujmy się w sprawie tego, ile pracownik w Norwegii ma urlopu, że ma dwanaście dni z zwolnienia chorobowego, niezależnie od L cztery i innych praw pracowniczych.
No tak, ale teraz rozmawiamy o pracy młodzieży, tak? O tym, że tam jest to szybciej możliwe.
I ja akurat na przykład nie jestem zwolenniczką tego, żeby płacić dzieciom za obowiązki domowe, które wykonują, za wynoszenie śmieci, za sprzątanie, za robienie prania czy prasowania. Jeżeli, jeżeli takich obowiązków się podejmują stosownie do wieku, to są to obowiązki domowe. Jeżeli pomagają też w gospodarstwie rolnym w jakiś sposób swoim rodzicom, to to też jest forma pomocy swoim rodzicom, a nie praca zarobkowa.
Ale jeżeli nastolatek wynajmie się do, nie wiem, grabienia liści w ogrodzie sąsiadki albo do strzyżenia trawnika i dogada się z nią, że dostanie za to dwie dychy na przykład, pani to potępia czy popiera?
Pani redaktor, pani, pani, pani naprawdę... Ale pani, pani tak bezrefleksyjnie, totalnie użyła takiego sformułowania wynajmie się, naprawdę to usłyszałam przed chwilą, ale wie pani, wie pani, co to termin denotuje?
Hmm? Mhm, tak. Tak, bo jest to, znaczy nie widzę w tym nic złego zupełnie, jeśli mam być szczera. W ogóle, ale co jest złego w tym, pani poseł?
Wynajmie się, to znaczy, że, my, że ludzie...
Co jest w tym złego?
Ale wynajmie się naprawdę nie brzmi to pani jakoś, nie rezonuje z niewolnictwem, ze sprzedawaniem po prostu.
Dobra, to ja, to ja szukam w tej chwili synonimu i zaproponuję, że będzie, jeśli panią to tak bardzo razi i to
Boże, nie mogę.
Boże, widzisz i nie brzmi.
jest problem i na to teraz mamy poświęcać czas.
Nie, to bulwersuje bardzo, bo pani naprawdę bezrefleksyjnie użyła takiego sformułowania, również zupełnie bezrefleksyjnie stwierdzając, że, że to nie kodeks pracy, to nie trzeba na gruncie
Pani poseł, wie pani co, nie będę z panią o tym teraz dyskutować. Czy pani popiera, czy pani po... Pani poseł, czy pani popiera taką oto sytuację, że czternastolatek będzie dostawał tygodniowo dwadzieścia albo pięćdziesiąt złotych za porządkowanie ogrodu sąsiadka, sąsiadki sąsiadowi?
pracy.
Dobry zwyczaj czy zły?
To nie jest praca. To nie jest praca. Jeżeli mówimy o pracy, to mówimy o pracy, która jest określona w liczbie godzin tygodniowo, liczbie godzin dziennie. To również określa kodeks pracy i również te godziny pracy, jeśli chodzi o młodocianych pracowników,
Brawo, pani poseł. Będą z pani ludzie.
Panie ministrze.
się, wlicza się w te, wlicza się w te godziny, także godziny szkoły, bo obowiązek szkolny mamy kształcenia się do osiemnastego roku życia. W związku z czym należy o tym pamiętać, że pra- praca tak zwana dzieci nie polega tylko i wyłącznie na tym, że, że się uczą, ale też zdobywają pewne doświadczenie życiowe, kompetencje społeczne, które potem są bardzo potrzebne, żeby na przykład pracować w
No ja się tylko, ja się tylko zastanawiam, bo jest taka sytuacja, że dzieci mogą pracować na przykład w reklamie, czy działalność artystyczna tu też wchodzi w grę i że jest całe duże grono młodocianych aktorów, reklamy, filmy i te dzieci mogą pracować i często to się odbywa też kosztem szkoły, dlatego że takie gwiazdy często po prostu, co tu dużo mówić, zawalają szkołę i ma, są na to liczne e, przykłady. I tutaj nie słyszę głosów oburzenia, że te dzieci kilkuletnie też często pracują I, I ponieważ to jest taka praca, taka właśnie, taka ładna praca, nazwijmy to, nikt tutaj nie krzyczy, że te dzieci są w pracy.
zespół. To
Jak to jest możliwe?
To znaczy, ja nie będę krzyczeć, bo nie mam ochoty krzyczeć, natomiast jeżeli są takie sytuacje, to rzeczywiście mamy instytucję, która jest znienawidzona przez prawicę, przez zwłaszcza liberałów. Nazywa się Państwowa Inspekcja Pracy i ona wówczas powinna interweniować, dlatego że ten czas pracy, tak jak mówię, jest stricte określony i...
To by dzieci nie występowały w filmach, reklamach, w ogóle byśmy ich nie widzieli w żadnych produkcjach.
Nie, ale pani redaktor
Ale tego Lewica nie, nie,
Dobrze, pan
radykalizuje bardzo. Ja
nie potępia.
Mentzen teraz.
powiedziałam, powiedziałam, to, że nie może być
Pan Mentzen, bo...
Problem jest...
więcej godzin pracy niż to
Pani poseł.
Nie, to wszystko jest bardzo starannie y, pilnowane z
przewidują.
Pani poseł.
tego, co wiem. Natomiast no, jest taka praca dzieci też. Pan się strasznie śmieje, panie pośle, z czego?
No i na koniec dzisiejszego odcinka Sławomir Mentzen. Dajcie znać, jak się podoba wam taki format X D dwudziesta i w następną środę zarezerwujcie sobie termin, bo wjeżdża odcinek zerowy mojego nowego projektu. Na pewno będzie pani Nowogórska z P S L u. W pierwszym odcinku wstępnie się zgodził nasz ulubieniec, poseł Kowalski. Napiszcie, kogo chcecie w odcinku zerowym, a ja się postaram ich załatwić. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!
Znaczy nie, panie...
Znaczy ja nie jestem posłem.
Tak, przepraszam, ja z rozpędu trochę. Tak, Sławomir Mentzen.
Ja rozumiem. Śmieję się z tego, znaczy raz się śmiałem z tego, że oczywiście Państwowa Inspekcja Pracy jest słusznie znienawidzona przez liberałów i prawicę, natomiast chciałem pociągnąć ten wątek. To nie jest tylko tak, że dzieci ciężko pracują grabiąc liście albo grając w jakichś filmach czy serialach. Przecież mamy chociażby młodych sportowców. Są dziedziny sportu, gdzie trzeba systematycznie trenować od kilku, od któregoś, nie wiem, piątego, szóstego, siódmego roku życia, żeby dojść do jakichś sukcesów. Te dzieci często po wiele godzin dziennie trenują i to To rozumiem jest dopuszczalne, ale jeżeli takie dziecko zamiast odbijać piłeczkę ping-pongową albo tam ćwiczyć na hali będzie grabiło liście, to już stanie mu się wielka tragedia, zapuści swoją naukę i już nic z niego nie wyrośnie. To po prostu jest taki element.
A jaką będzie miał karierę z grabienia liści?
To pani powiedziała, że to dziecko nie może grabić liści, bo inaczej nie będzie się uczyć i nie będzie potem mogło tam normalnie pracować.
Ja nie powiedziałam tego.
Pan Zandberg też mówił, że takie dzieci powinny tylko się uczyć, a nie mogą wykonywać żadnej pracy. Natomiast to jest element szerszej takiej współczesnej pogardy, współczesnej lewicy do pracy fizycznej. Ja przypominam, że kilka tygodni...
Ale ja nie wiem, ja nie wiem, czy cały ruch lewicowy tutaj też, ja nie wiem, czy w ogóle takie uogólnienia, że prawica, lewica, tak, są ludzie, którzy coś głoszą.
Części współczesnej Partia Razem.
I
Dobrze, części współczesnej lewicy. Pamiętam, jak kilka tygodni temu Adrian Zandberg strasznie się oburzył, że zasugerowałem, że jak ktoś nie ma pieniędzy, to może na przykład malarzem zostać. Nie każdy musi po studiach pracować jakoś, nie wiem, intelektualnie. Można też wykonywać taką bardzo pożyteczną pracę. I pan Adrian Zandberg był strasznie oburzony, że wysłałem kogoś do malowania ścian. Właśnie nie rozumiem czemu, ale współczesna część współczesnej polskiej lewicy gardzi taką pracą fizyczną. Należy doceniać tę pracę.
ostatnia minuta, bo bym chciała jeszcze dosłownie po dwa zdania od każdego z państwa.
I
Pan Marek Sawi- pan Marek Sawicki, dwa zdania.
No moi drodzy, Lewica niestety sama stwarza sobie problemy. Zabrońcie dzieciom pracy, wychowujcie je w lenistwie, a potem twórzcie różnego rodzaju instytucje i urzędy, które będą wyciągały je z tarapatów i z kłopotów, gdzie rzeczywiście ze względu na brak zajęć, brak zainteresowań, ze względu na odcięcie ich od obowiązków zajmą się tym, czym zająć się nie powinni. Więc jeszcze raz podkreślam, moje wnuki oprócz tego, że grabią liście, tańczą w zespole pieśni i tańca Podlasianie
Pani poseł, czy chce... Musimy kończyć.
Naprawdę, naprawdę pan uważa, panie, panie pośle, że jak ktoś nie pracuje jak, jako dziecko, to jest mu przewidziana tylko i wyłącznie przyszłość narkomana albo alkoholika?
i rozwijają się i pracują, i pracują naprawdę wiele godzin dziennie.
Nie, tak nie jest. Ja pracuję od siedemnastego roku życia, chciałam zaznaczyć.
Anna Maria Żukowska, Sławomir Mentzen, Marek Sawicki.
I są tego dobre i złe strony.
Z wielkim żalem kończę, bo czuję, żebyśmy jeszcze tu godzinami mogli o tym rozmawiać.
pani poseł, nawet praca nikogo.
Bardzo dziękuję.